Gdybyście mogli przywrócić do życia kogoś e, z całej historii, kto odszedł, kto by to był?
Rysiu Riedel.
Dlaczego?
Dlaczego? Bo nastawiał ludzi pozytywnych, pokazywał, czego unikać.
Nie wskrzeszałabym nikogo. Me- Merlin Monroe.
Dlaczego?
Chciałabym ją poznać, podoba mi się.
Wisławę Szymborską.
Dlaczego?
Bo uwielbiam jej wiersze.
Alberta Einsteina.
Dlaczego?
Ponieważ był chyba najmądrzejszą osobą w dwudziestym wieku. Naprawdę, jeżeli chodzi o naukę, to bardzo dużo, po prostu dał dużo całemu światu w swojej wiedzy, teorii i tak dalej.
Mi brakuje Agnieszki Osieckiej bardzo. Jej energii, jej kobiet, kobiecości, jej wierszy, jej piosenek.
Michaela Jacksona.
Michael Jackson?
Michael Jackson.
Dlaczego?
Ale on chyba żyje jeszcze.
No nie, chyba już nie.
On żyje.
Nie, już nie żyje.
To jest wszystko mistyfikacja. Hemoglobina, taka sytuacja.
Oj, zdecydowanie Krzysztof Kieślowski. Bez dwóch zdań.
A gdyby pan mógł wskrzesić kogoś, kto odszedł z całej historii, to kto by to był?
Chyba Walt Disney.
Dlaczego?
Dlatego, żeby nadal mógł cieszyć dzieci swoimi filmami, bo teraz to są tylko powtórki.
Gdyby państwo mogli wskrzesić kogoś, kto odszedł z osób publicznych, kto by to był?
Z osób
Jan Paweł drugi.
Chyba naszego papieża.
Jan Paweł drugi.
Jan Paweł drugi.
Jan Paweł drugi.
Dlaczego?
Ponieważ był wielkim człowiekiem.
Tesla, był geniuszem i gdyby jego idee zostały przeforsowane, zakładając, że jakaś aglomeracja wcześniej by go nie ukatrupiła za to, to podejrzewam, że byłoby to całkiem niezłe.
Wydaje mi się, że brakuje mi Cybulskiego, jeśli tak poruszamy się w kwestiach filmowych. Myślę, że wiele mógłby osiągnąć, wiele nam zostawić i moglibyśmy się nadal cieszyć jego grą.
Myślę, że to mógłby być pan Tadeusz Mazowiecki, który odszedł w zeszłym roku, dlatego że to był naprawdę fantastyczny polityk i bardzo dużo dobrego dla Polski dzieła, przede wszystkim wielki autorytet.
Na pewno któryś z pisarzy.
Który jest pani faworytem?
Ja? Mój jest, był zawsze Kochanowski.
Chyba Stanisław Lem.
Dlaczego?
Bo wydaje mi się, że mm, na tyle ciekawy i mądry pisarz. Yy, mam wrażenie, że yy, jeszcze powinien pożyć i, i yy, jeszcze trochę pooddziaływać na polskie społeczeństwo.
Einstein.
Dlaczego?
Był geniuszem. Fajnie byłoby z nim porozmawiać.
No na pewno ja myślę, że sporo by ich było, dlatego że hmm, chyba paradoksalnie łatwiej jest wymienić osoby, które odeszły i które dopiero wtedy zaczęliśmy doceniać, niż e, docenić te osoby, które mamy obok siebie, a których nie potrafimy szanować.
Wszystkich bym przewró- przywróciła. Bo myślę, że każdy miał jakąś rolę jeszcze i mógłby coś dobrego zrobić.